Modlitwa za zdrowie i błogosławieństwo wnuków.
Boże Przedwieczny, Stwórco nieba i ziemi, Ojcze pełen miłosierdzia i miłości, z pokorą klękam przed Twoim obliczem i powierzam Ci moich ukochanych wnuków. Ty znasz ich imiona, ich serca, ich myśli, ich pragnienia i ich potrzeby. Ty widzisz każdy ich dzień, każdy ich krok, każde ich spojrzenie i każde bicie serca. Proszę Cię, Panie, abyś otoczył ich swoim błogosławieństwem, abyś wlał w ich życie siłę, zdrowie i radość.
Panie Jezu Chryste, Ty, który błogosławiłeś dzieci i mówiłeś: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie.
Weź w swoje święte dłonie moje wnuki, oddal od nich wszelkie choroby, niebezpieczeństwa i smutek. Napełnij ich ciała mocą zdrowia, ich serca miłością, a ich umysły mądrością i światłem Ducha Świętego.
Niech każdy dzień ich życia będzie pełen pokoju. Niech każdy ich poranek budzi się z nadzieją, a każdy wieczór kończy się wdzięcznością. Proszę Cię, Boże, aby ich drogi były proste i jasne, aby zawsze spotykali ludzi dobrego serca, którzy będą im pomocą i wsparciem.
Maryjo, Matko Najświętsza, weź moje wnuki pod swój płaszcz opieki. Strzeż ich od złego, chroń ich dusze przed grzechem, a ich serca przed lękiem i zwątpieniem. Naucz ich prawdziwej miłości do Boga i drugiego człowieka. Prowadź ich do Jezusa, Twojego Syna, aby nigdy nie zgubili drogi wiary.
Święci patronowie, aniołowie, stróżowie, czuwajcie nad moimi wnukami we dnie i w nocy. Niech nigdy nie zabraknie im siły, aby żyć uczciwie, odważnie i z sercem pełnym nadziei. Niech każdy ich oddech będzie świadectwem Bożej obecności, a każde ich działanie owocem Bożego prowadzenia. Boże Wszechmogący, błogosław ich zdrowiu, aby ich ciało było mocne i odporne, a duch wolny od lęku i słabości. Daj im wewnętrzną równowagę, pokój i radość, które tylko Ty możesz dać.
Powierzam ich w Twoje ręce, Panie, wiedząc, że Ty kochasz ich bardziej niż ja sam. Ty jesteś początkiem i końcem. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Proszę Cię, aby moje wnuki żyły w Twojej obecności, chodziły Twoimi ścieżkami i doświadczały Twojej łaski w każdej chwili swojego życia.
Amen.